Przerzucając kanały telewizyjne, aż roi się od reklam proszków do prania. Schemat jest prosty. Poplamione portki na sznurku, a na tle tej rewii mody prezenter o lśniących zębach. Super proszek i super biel za super cenę. I w ogóle wydaje się nam, że całe życie się nam wyprało w te 30 sekund reklamy. Lecz jeśli choć raz kopałeś porządnie piłkę, albo kromka akurat spadła ci masłem orzechowym na koszulę, to dobrze wiesz, że za taką dekorację mama sprałaby cię, ale tam, gdzie rzadko dociera blask słońca. Podobnie z życiem. Wydaje się nam, że popełnione błędy da się cofnąć, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, że da się wyprać na przykład sumienie albo duszę. Wyobraźmy sobie takie pranie duszy. Wciskamy ją do pralki i zalewamy płynem do płukania. Potem, wykręciwszy biedną duszę, rozwieszamy starannie na sznurku. Już widzę te balkony, a na nich schnące, śnieżno-białe dusze. No ale jeszcze nie widziałem takiej pralki, co by prała duszę, choć na wszelki wypadek ogłaszam hasło reklamowe nowego modelu: duszę wysuszę. Ale skoro już mowa o czystości portek i duszy, to nie sposób nie pomyśleć o przedmałżeńskiej czystości. Czy ulec pokusie, czy jednak poczekać? Z tą czystością w życiu to w ogóle jak z grą w futbol. Przecież chętniej oglądamy maestrię zwodów i bajeczne bramki niż prostackie faule i wrestling na murawie. Dlaczego nie miałoby tak być w życiu? Albo czy poczekać do ślubu? No przecież będąc na przyjęciu zamiast zakalca wolimy dobrze wyrosłą i dopieczoną babkę albo murzynka. No bez wątpienia zawsze warto poczekać. Powie ktoś, a spowiedź? Ależ oczywiście, nie ma lepszego sposobu na wypranie swojego życia, jak rachunek sumienia i mocne postanowienie poprawy. Tylko czy taką duszę, wielokrotnie spraną i zmechaconą, da się jeszcze wygodnie nosić?